Dziesiąty dzień stycznia i czytanie karty z talii Droga Duszy. Sędzia, głupota, a dzisiaj co? Co dla Ciebie dzisiaj? Domatorka. O czym jest domatorka i dlaczego dzisiaj wyszła? Jest dokładnie perfekcyjną konsekwencją dwóch wcześniejszych kart, czyli dwóch wcześniejszych dni. Jeśli dotknęłaś w poprzednich dniach swojej głupoty i tego, co za tym idzie, a wiesz już z wczoraj, że głupota to jest osadzanie się na rozumie zamiast na pracy z duszą, z intuicją, to zobacz, dzisiejsza karta mówi o tym, tak głęboko weszłaś w siebie, że wszystko, co zrobiłaś wczoraj, jest perfekcyjne. Domatorka informuje Cię, że Twój dom, dom Twojej duszy i ten dom, ten wewnętrzny, ten ukochany w środku, ten Ty, ten dom, <laughs> jesteście zaopiekowani, bo wykonałaś pracę. W realu może to też wyglądać w ten sposób, że świat da Tobie czas na to, żebyś zaopiekowała się sobą i została na parę dni w domu. Jak to może wyglądać? Hm, jest ślisko. Uważaj na tą śliskość, żebyś bezpiecznie wychodziła z domu i do tego domu wracała. Z jakiegoś powodu masz sięgnąć do domu. Czy to tego wewnętrznego, czy też zostać w tym domu fizycznym. Ten czas jest czasem domatorki. Jak sobie poradzić, jak się zaopiekować sobą w tym czasie? Ja naprawdę z całego serca rekomenduję Ci takie narzędzie, które jest moim autorskim narzędziem. Jeśli masz swoje, które się sprawdzają, korzystaj ze swoich, ale jeśli ich nie masz, rekomenduję Ci medytację zasługiwania, bo domatorka to jest zasługiwanie, to jest praca z strachem i lękiem przed byciem bezdomną. Domatorka to jest spoglądanie w siebie i zasługujesz na to. Ta medytacja poprowadzi Cię tak, żebyś dotknęła i swojego dobrobytu, a jeśli masz jakiś lęk, to także swojego lęku. Z miłością, Katarzyna Hojan.